Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Adi i w tym odcinku chciałbym wam zaprezentować moje karty z chipicao. Już wiele było już na moim starym kanale taki film, także na tym nowym też będzie. To będą ogólnie takie krążki, nie? Co się kiedyś zbierało. I jeśli jesteś nowy na tym kanale, to zachęcam was do subskrybowania kanału, do dania łapki w górę pod filmem, napisania miłego komentarza pod filmem i kliknięcia w dzwonek, żeby otrzymać powiadomienia o każdym nowym filmie na moim kanale. A i jeszcze tak dla przypomnienia, że od 1 września, czyli od wczoraj, filmy na tym kanale będą pojawiać się praktycznie, że codziennie, także będzie się działo na moim kanale. I co? Jeśli takie filmy wam się będą podobać, to super. I bardzo dawno nie było żadnego filmu z moim najlepszym przyjacielem, także może będzie, może nie będzie. Zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie, także przejdźmy może już do odcinka, co? Więc na samym początku chciałbym wam zaprezentować moje krążki z chipicao. I pierwszymi krążkami, jakie mam, to będą takie z epoki lodowcowej, jeśli ktoś pamięta. Potem przejdziemy do każdej po kolei z bajek. Najwięcej mam w Wojeniczych Żółwi Ninja, bo mam prawie same tam powtórki, także Adam, nie pierdziel tyle i leć z odcinkiem tym, bo za dużo gadasz. Dobra, pierwszym krążkiem jest to Krat, czy jakoś tak, nie? Nie będę wiele mówił, bo nie chcę wam tyle zawracać głowy i tak mnie dzisiaj gardło boli, bo dzisiaj jest przecież początek roku szkolnego, więc halo. Jest jutro pierwszy dzień szkoły. A i napiszcie w komentarzach, czy lubicie szkoły, czy nie lubicie, bo ja tak pół na pół lubię. Może tak będę wam pokazał, bo będzie chociaż prościej dla mnie. Akurat słońce musiało być, no ja pierdzielę, panie, weź się schowaj. Jak ja nienawidzę słońca, ale no już trzeba, no to trzeba wytrzymać jakoś, nie? No, niestety.
Sorry, że tak się nie odzywam, ale chcę wam to na szybko pokazać. A film wyjdzie jakoś pewnie 20-minutowy pewnie wyjdzie. No jakoś tak, albo 13. Nie wiem, zależy to od mojego gadulstwa. To jest powtórkę do tego nie będę pokazywał i mamy metalowe coś takiego. Taki metalowy krążek. Są takie. Sami możecie usłyszeć, że on jest metalowy. A co on wygląda tak. On się ładnie błyszczy. No widzicie? Dobra, i tych krążków mam tyle. Jeśli ktoś chce porównać, to mam tyle. Lecimy teraz z bajką Scooby-Doo. Jeśli ktoś to pamięta, to też zachęcam do pisania w komentarzach. Może taki będę kładł. O. Teraz tak będę pokazywać może. Będzie mi łatwiej chociaż. Niedługo na moim kanale pewnie się pojawi jakiś urbex, także wyczekujcie, bo już dawno chciałem nagrać urbex. No. Już ja chciałem nagrać urbex, ale go nie nagrałem, bo jeden budynek był pod ochroną i nie mogłem go nagrać, także będzie fajny urbex pewnie. Z meczetu. Kto pamięta mój stary kanał Adi, to piszcie w komentarzach, czy lubicie takie filmiki. Też. Kolejną bajką jest to bajka Ben 10 Omniverse. Jeśli ktoś pamięta Ben 10, to on też niech pisze w komentarzach. Wszystkie bajki, jakie tu będą, to piszcie w komentarzach. Też. Tu mamy samego Bena. Tena. Z tej właśnie serii. Tu mamy Bena młodego. A to już taki jakby nastolatek. No. Odcinek trwa już prawie 5 minut. No zajebiście.
Ale wpiszcie w komentarzach, czy słowo zajebiście jest przekleństwem, czy też nie. Bo jak to słowo jest przekleństwem, no to będę musiał dawać cenzurę. I na pewno pojawi się jeszcze odcinek z Akta 2. Będę wam czytał. Także będzie fajnie. Myślę, że odcinek będzie na tyle dość długi, że fajnie by było. Kolejnymi... A, nie pokazałem wam, ile ich jest tych krążków. A jest ich tyle. Tylko tak tylko pokażę, na ile ich jest. Żebyście wiedzieli, ile ich mam, nie? A potem wszystko to potem damy w jedną kubkę i zobaczymy, ile ich będzie. Teraz możemy przejść do Angry Birds. Jeśli ktoś też pamięta tą bajkę, to zapraszam do pisania w komentarzach tą bajkę. Pierwszą to jest taki krążek. Jeśli troszkę zasłonię, to bardzo przepraszam. Te krążki, no ale mam za duże palce, żeby tak troszkę, no wiecie. A i zapraszam na Adi Gaming na live'a o 16 z gry Dream League Soccer. Jeśli ktoś jest chętny, to zapraszam bardzo serdecznie. A i chciałbym wam podziękować za suby na tamtym kanale, a tu już będzie osobny odcinek, także fajnie by było. Tu jest powtórka, to tego nie będę pokazywać. I zachęcam was do subskrybowania takich kanałów jak Lech X-Men TV, The Besiek Man TV, Kozak Man TV, Niesamowity The Besiek Man TV, Król Życia, Toma Lenma, Music Polska, Pufek Man TV, Lipa Lolek, Pablo Picasso. No i tyle chyba. I mnie, i Łychasza. Wszystkie linki do tych kanałów będziecie mieli w opisie. I do moich pozostałych też. Kolejną bajką, jeśli ktoś pamięta tą bajkę, to ta bajka się nazywa Redakaj.
Jeśli ktoś pamięta, to niech pisze w komentarzach. Byłbym bardzo wdzięczny. Kamera mi fokusa nie chce złapać. No kurde. To powtórkę to nie będę pokazywać. Nie mam o czym tutaj z wami teraz pokazać, dać, bo nie mam nic w głowie. Także wybaczcie mi, ale nie mam nic teraz w mojej głowie, żeby z wami coś na ten temat porozmawiać, tak? Kolejnymi krążkami są krążki z bajki Pingwiny z Madagaskaru. Jeśli ktoś pamięta tę bajkę, to proszę, żebyście też pisali w komentarzach. Jasne, jasne.
Standing on the edge of a cliff, realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far.
Męczące to jest. To jest dla mnie męczące, ale dam radę.
From heaven sent.
Żeby nie było, nie? Czekaj, bo... A, to tak jest. <laughs> Musiałem odwrócić z góry na dół. I pozdrawiam wszystkich moich subskrybentów. A i dziękuję za 30 subskrypcji na moim kanale. Niedługo będzie nagrany specjal z okazji tego, także będzie fajnie. No. Kolejną bajką jest... O Boże, że zapomniałem wam pokazać to i jak, kuźwa, ile to jest. Ile ich jest, kuźwa, zapomniałem. Na serio zapominam, ale przypomniałem sobie. I tych krążków jest tyle. Angry Birds chyba pokazywałem, tak? Chyba tak, nie wiem. Teraz nie pamiętam, ale chyba pokazywałem. Krążków jest tyle.
Kolejną bajką jest to bajka Minionki, a tych krążków jest tyle. Tylko tyle mam. Mało. No co ja tu będę dużo, dużo gadał o tej bajce, bo no tych krążkach. No bo tak, no bo i tak nie jadę zbytnio chipicao tako. Jeszcze raz wam pokażę, ile ich kuźwa jest. Tyle. No, mało mam. No to teraz zabieramy się za Wojowniczy Żółw Ninja. Nie, jeśli ktoś pamięta tę bajkę i jeszcze ktoś się ogląda, to niech napisze w komentarzu. W komentarzu tam na dole. Będzie ich kuźwa dużo, ale dobra. Jedziemy z tym koksem. Potem wam pokażę, ile ich jest. A na samym końcu podsumujemy, ile ich tak wszystkich jest. Jeśli ktoś lubi takie bajki, lubiał w dzieciństwie tak oglądać, to też niech pisze w komentarzach, bo to dla mnie fajnie by było. Jaki był? Nie wiem, ale chyba był, z tego co pamiętam. Nie wiem. Teraz nie pamiętam. No jak ja pokazuję powtórki, to sorry. Powtóreczka. Rafael. Mój ulubiony żółw. Bo jest taki ciągle jakiś taki wkurzony i w ogóle.
Także to jest mój ulubiony żółw. Wojowniczy żółw ninja, także super. No trochę ich jest. Nie powiem. Odcinek będzie bardzo długi pewnie.
Like a broken soul in a wonderland without
Jeszcze go muszę zmontować. Ja cię pierdzielę. Jak mi się nie chce, ale muszę.
I feel when the mirror
Nie chcę, ale muszę go zmontować, bo bez muzyki, kuźwa, to nie ma tego.
And I know they're just fragments of a world where your absence all I get to
Nie ma, no. Nie ma filmu, nie?
Take me back to the planet where you and I are still meant to be.
Proszę mi teraz nie wysyłać, kuźwa, i nie dzwonić. Dobrze, bo ja nagrywam teraz odcinek, więc nie mogę. I powtórka Majkiego. Dobra, więc sobie je zliczymy. Tak. No, powiedzmy, że wszystkie chcę do kupy i potem wam pokażę, ile ich kuźwa jest. Czekajcie. Chwilkę to może mi zająć, ale to robię na wizji, także spoczko. No chociaż mam jakieś kuźwa zajęcie, nie? Módlcie się, żeby ta wieża mi nie runęła z tego. Może się nie zawali? Nie wiem, nie wiadomo. Wo, panie. Dobrze. Na razie wszystko ok, także subcio. No, powiem wam, że jak na razie ta wieża, że to się trzyma. Dobra. Teraz ją muszę kuźwa wziąć. Sorry, że wstaję, ale muszę. I ich jest łącznie tyle.
Tych kuźwa krążków z tego, także fajnie! Jeśli ktoś jest, jeśli się podobał wam taki odcinek i chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie suba na kanale, łapę w górę, napiszcie miły komentarz pod filmem i strzelcie dzwonek, żeby otrzymać powiadomienia o każdym nowym filmie na tym kanale, więc ja już nie przedłużając, trzymajcie się i do następnego odcinka z takich oto filmów. Na razie!